Okej, siemanko, witam was bardzo serdecznie na kolejnym przeglądzie działek na serwerze ExtremeTech. Ja nazywam się Pulsar i zaczynamy. Okej, działka numer jeden w dzisiejszym przeglądzie to działka ogrodnika. Tu są jakieś... Co tutaj jest? Tu są jakieś farmy. Grinder. A, grinder będzie grindował. <laughs> Dobra, tutaj jest chów jakichś zwierzaczków i pewnie ubijanie. Więc wchodzimy do chatynki ogrodnika i będziemy zwiedzać. Tu jest apply. Tu jakieś cuda niewidy. Idziemy na dół. A nie, do góry. No dobra, jak do góry, to do góry. Tu jest enchant. Wejście, no. I tutaj są monitorki, które pokazują, jak działa baza. Power Info. Storage E U, Storage R F, M J zero. O, tam są jeszcze jakieś faremki. Tu są bojlery i piece. A tu są Steam Turbine. Ale nie działają na razie. No dobra. Ogrodniku, ogrodnik jest tutaj. Ma dużą bazę. Widać, tutaj jest sporo projektów do zrobienia, a my ruszamy do kolejnego gracza. Okej, okej, jesteśmy teraz u kogo? R G Info. U ogrodnika jesteśmy znowu. No to musimy, tutaj już byliśmy. Cała administracja tutaj się kręci. Docs.
Ogrodnik i Florus. Dobra, to ja się teraz tepnę do Florusa i do zobaczenia za chwilę. Okej, jesteśmy u Florusa i zobaczmy, co tutaj się zmieniło. To jest jego chatynka, pewnie tutaj radio będzie włączone. O dziwo nie jest. Zejdźmy na dół. Biblioteczki z open bloków, normalny enchant, apply. Z dużym craftingiem. Sala I C. No to idziemy na dół. Tu na razie nic. Tu jakieś mopki się namieczają. Zobaczmy, co na, co na zewnątrz. Faremki, faremki, bacon. I tu jest fajne pomieszczenie do, do Thaumcrafta, ale niestety nie mogę do środka wejść. Ale zobaczmy sobie z wierzchu. Super. Okej, jesteśmy w domu o Atomika siedem siedem. O, jak widzicie, ostatnio byli tu Pulsar osiemdziesiąt, użytkownik online. Pulsar osiemdziesiąt jest to fajny program, który pozwala na ewidencjonowanie listy gości. Co tutaj jeszcze nasz gracz Atomic ma? Nie wiem, czy to wszystko jest ta sama działka. Chyba tak. Tutaj Ars Magica. Ale nie będę się rozdrabniał. Wejdźmy sobie tylko do domu, zobaczmy, co tutaj jest. Dobra, na dole standardowo thermal. Thermal, dużo Deep Storage Unit. Co tutaj? Więcej thermala. Produkcja U-Matter, znam to. Tutaj tanki. I to chyba wszystko.
Zobaczmy, co jeszcze tutaj u góry jest w tej chatynce. Enchant. Duży monitor. Tutaj zwierzaczki. No i to by było na tyle. Kogo jeszcze mieliśmy? Okej, no to lecimy zwiedzać działeczkę tych oto graczy. Baca jest tutaj. I będziemy sobie zwiedzać tą działeczkę. Co my tu mamy? Produkcję Coal Coke'a. Apply. Maszyny z Thermala, maszyny z I C. Co tutaj jeszcze mamy? B C Silicon. Tam mamy spawnery, tutaj mamy boilery. Dobra, idziemy na dół. Co na dole? Tank na lawę. Hmm. Tutaj grinder. Jak coś zmienić mobki. Enderman, Ghast, Angry Zombie, Fury Zombie i Blaze. Dobrze. Tutaj jak widzę jest coś z Thaumcrafta. Thaumcrafta bardzo lubię. Ostatnio mam mało czasu, żeby się nim zajmować. Mój piesek tam się piekli i piszczy. No dobrze. Czas na nas. Lecimy do kolejnej działki. Okej, kolejna działeczka, którą odwiedzamy w tym przeglądzie działek. Jest to działka gracza Saruto T M. No i zobaczymy, co tutaj się zmieniło. Open blokowy enchant. Te tanki tutaj już były. Tutaj widzę jakiś apply. Gdzie tutaj idziemy? Do góry. Tutaj nic nie ma. Tutaj nic nie ma. Mm, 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 maszynki.
No dobrze, to idziemy do góry. Tam prawdopodobnie jest Steve Card. Co tutaj jeszcze możemy sobie zobaczyć? W dół, w dół, w dół. A, jeszcze tutaj jest takie podziemie. Tutaj widzimy Deep Storage Unity. O, nice. O, tak się nie umawialiśmy. Dobra, idziemy może tam jeszcze niżej, uda nam się zjechać. Ale to jest chyba ostatnie piętro. Zobaczmy, co tutaj jest. Zaawansowane maszynki. Nie, to jest B C Silicon. No dobrze. No, musimy iść do kolejnego gracza, gdyż czas nas nagli. Okej, jeszcze korzystając z okazji, zobaczmy, co tutaj u Doxa się zmieniło. Faremki. Tutaj nie za dużo. No doszła ta farma duża. Fajnie. Steve Card. Tu produkcja kobla. No dobra. I teraz wybieramy się do szakala. Okej, jesteśmy u szakala. Ten to buduje z rozmachem. To jest jego domek. Tu są faremki i Steve Card. Przecież nikt nie idzie z farmami bardziej kreatywnie niż te Steve Carty. No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Musicie przyznać, że ładnie to wszystko wygląda i takie to fajnie ułożone. No nic, ja jestem Pulsar i z wami się żegnam w tym przeglądzie działek i do zobaczenia w kolejnym, który będzie prawdopodobnie za niedługo, czyli za jakiś miesiąc. Pa, pa.